Witam wszystkich na kanale. Słuchajcie, dzisiaj mamy tutaj wszystkim znane, typowe baterie DeWalta FlexVolt, najbardziej popularnej 6 Ah, 9 Ah, 12 Ah. I dzisiaj zrobimy sobie coś nietypowego. Jak wiecie, w typowej baterii 6 Ah mamy ogniwa Samsunga 20S w rozmiarze 21700. Tak w baterii 9 Ah najczęściej są spotykane 21700 Samsungi 30T, ale były także wersje bardzo krótko na ogniwach 20700. I tutaj baterię mamy 12 Ah na bardzo popularnych ogniwach Samsunga 40T. Zrobimy sobie baterię 15 Ah, a wykorzystamy sobie ogniwa Samsunga 50S 21700 o wydajności prądowej 35 A ciągłego poboru prądu. Tak jak tutaj ogniwa Samsunga 30T oraz 40T mają wydajność prądową 30 A, tak ogniwo tutaj Samsunga 50S ma wydajność 35 A, no i oczywiście większą pojemność. Bateria powinna tutaj mieć o wiele lepsze parametry pracy, a wydajność prądowa przełoży się tutaj na moc baterii oraz na jej żywotność. Naszą baterię zbudujemy sobie na 15 takich ogniwach Samsunga 50S oraz wykorzystamy tutaj uszkodzoną baterię, a jej obudowę po prostu i BMS-a. Ta bateria, jak widzicie, tutaj nie zachwyca wyglądem, ale nie o to tutaj chodzi. Ta bateria ma tutaj nas zachwycać swoją jakością działania, swoimi parametrami. Po zbudowaniu tej baterii także tutaj sobie wytestujemy tą baterię na takim oto obciążeniu rezystancyjnym. Obciążymy baterię bardzo dużym obciążeniem rzędu 1000 W. Wykorzystamy sobie także termowizję do sprawdzenia naszych ogniw, jak zachowuje się nasza bateria pod dużym obciążeniem. A jak wypadną te ogniwa? Zapraszam do oglądania. Tutaj oczywiście nie obyłoby się bez problemów, o których po części napominałem już. Nie zauważyłem, bateria jest 2017 rok i jest to właśnie bateria na ogniwach 20700. Zatem ta obudowa tutaj nie będzie nam pasować. Wykorzystamy sobie drugą uszkodzoną baterię, która ma uszkodzone trzy sekcje ogniw. Baterię mamy tutaj już rozebraną.
Tutaj można zauważyć, dlaczego doszło do uszkodzenia naszej baterii. Puścił zgrzew na jednym z ogniw, w tylnej tutaj baterii tej jednej z trzech 18V, co spowodowało także uszkodzenie pozostałych ogniw, rozbalansowanie. Mamy rozwiercone zgrzewy w naszych blaszkach, usuniemy sobie wszystkie, wyjmiemy ogniwa. Obudowę także trzeba całą tutaj przygotować. Teraz sobie ułożymy ogniwa w naszej baterii. Tutaj ważne, aby się nie pomylić, jeśli chodzi o układ ogniw. Jeszcze raz się upewniamy, czy mamy ogniwa prawidłowo tutaj włożone i tak przygotowaną baterię teraz sobie pozgrzewamy. No i mamy zgrzany pakiet w naszej baterii. Tak to tutaj wyszło. Założymy sobie teraz BMS-a. Zalutowany BMS na baterii, taśmy, wyczyszczone przewody. Jedna kreska tutaj w tym stopniu naładowania. Złożymy sobie górę tylko, tak żeby tutaj na testerze sobie potwierdzić, czy nasza bateria tutaj ma wszystkie wskazania, takie jak powinny być. Jak widać, jest komunikacja, termik OK i wszystkie cele tutaj mamy ogniw równe. No i standardowo tutaj jeszcze tylko naszą baterię naładujemy sobie do pełna, tak aby zrobić tutaj rzetelny test. Bateria się ładuje. Naszą baterię mamy już tutaj naładowaną. Wyjmiemy sobie ją z ładowarki. Ja w międzyczasie przygotowałem obciążenie. Zobaczymy, jak się naładowała nasza bateria.
20,5 V prawie, jest ok. Przygotuję obciążenie i przejdziemy do testu. A testować będziemy na takim oto obciążeniu rezystancyjnym, które jest przygotowane do 1400 W. Mamy podpiętą baterię pod obciążenie. Zobaczymy sobie, jak się bateria będzie spisywać. Bateria jest przełączona w tryb 60 V, tak jak tutaj widać. Jest zrobiona odpowiednia zworka na pinie C1, C3 oraz zblokowany przełącznik tutaj pod obudową. I teraz przy zastosowaniu tych ogniw ta bateria w trybie 60 V powinna mieć 5 Ah. Czyli jeżeli jest 12 V przy 18, to przy 54 mamy 4 Ah. Tak samo w tej przy 54 mamy 5 Ah, a przy 18 15. No i obciążymy sobie baterię tutaj większym prądem, prawie 20 A. Daje nam to 1100 W. Rozłączyliśmy sobie baterię tutaj przy 15 V. Można zauważyć pojemność, wiadomo, BMS ogranicza, nie pozwala nam rozładować ogniw do 2,5 V, tak aby uzyskać pełną pojemność ogniwa. My sobie tutaj zjedziemy jeszcze tutaj z napięciem niżej, tak aby wyszło nam 2,5 V na ogniwie i sprawdzimy realną pojemność ogniw. No i tutaj teraz baterię wyłączyłem. Pojemność, jaka tutaj wyszła, 4200 przy bardzo dużym obciążeniu. Wiadomo, trzeba by to obciążenie zastosować dużo mniejsze według specyfikacji datasheetu, jaki jest do tych ogniw. Zaczynaliśmy na 20 amperach na ponad 1000 watów, a skończyliśmy na 10 amperach tutaj tej baterii. Gdyby jej dać tutaj odpocząć troszkę, moglibyśmy tu jeszcze dojechać do tych 5000 pojemności.
Nie wiem, czy mnie było słychać, bo zapomniałem sobie tutaj chłodzenie w obciążeniu wyłączyć. Co do temperatury naszej baterii, wiadomo, nagrzała się, ale ważne, aby nie przekroczyła temperatury 80 stopni. Jak widać, jest tutaj ok, 60-70 stopni, także jak najbardziej w porządku. Przy tak dużym obciążeniu jest to normalne, że bateria się nagrzewa. Mamy 68-70 stopni. Tutaj gdzieś elementy blaszki mogą być bardziej nagrzane, chociaż nic się tu takiego, jak widać, nie robi. 80 stopni jest to krytyczne, już krytyczna temperatura dla ogniw, gdzie może dojść do uszkodzenia. Sprawdzimy sobie jeszcze tutaj dla porównania kamerkę Vevora. Pokazuje nam tutaj w tym miejscu 80 stopni, 79 do 80, środkowe ogniwo. Ale z tego, co tu zauważam, ja bym bardziej tutaj zaufał kamerce Fluka. Mimo to, że jest rozdzielczość mniejsza, to jest kamerka dla elektryków, zatem taka rozdzielczość tu nie jest duża potrzebna, ale jeśli chodzi o samo wskazanie temperatury, myślę, że tutaj bliżej prawdy są przyrządy Fluka. Ok, to tyle na dzisiaj. Myślę, że wyszła fajna bateria. Zapraszam do lajkowania, do komentarzy, pisania swoich spostrzeżeń, swoich uwag, także do subskrypcji kanału nowych widzów. Pozdrawiam, cześć.